Jak to jest z tym świętym Mikołajem?
O, dobrze, że pytasz, bo wiele osób o to pyta, a naprawdę istniejący yy, facet. I ten pan, z racji tego, że tak pięknie obdarowywał święty Mikołaj, no to stał się patronem też yy, teraz
Czyli aniołami.
z aniołami.
No.
No pewnie tam jest też z aniołami święty Mikołaj. Yy, widzą się codziennie prawdopodobnie z aniołami. A stał się właśnie takim patronem osób, które są ubogie i którym można pomóc. I można im pomóc tym ubogim osobom przez dary. <laughs> Pomagając innym. I to jest taki święto pomagania, który nam daje dobry przykład też jako ludziom, jak żyć dobrze, jak pomagać innym. Piękny przykład. Wypełnienie tego tak naprawdę, kim był dla nas Chrystus, który jest w całości ofiarą za nas. Tym jest właśnie święty Mikołaj.
Drugie imię mam Mikołaj.